Dobra, loguję się. Jest Redguard, Dragon Knight, Alliance Dagor Covenant i lokacja e, Wa- Wa- Wardenfell. Trojan na dysku, jest! Certyfikowany kowal, porozmawiaj z Miley, wskazówki, przeszukaj skaliste tereny. Wow! Po polsku, z ekwipunek, waluty, zapasy, broń, główna ręka, sztylet z żelaza. Kiedy zdobywasz punkt umiejętności ostatecznie masz dodatkowy... Pięknie, chce się żyć, super, no i to jest to. Ale teraz to chodzi, zobaczcie, ludzie przyszło, siemanko wariaty, siemanko. O, tu jest ogólnie voice chat. Tu jest voice chat, yy, ale, ale nie wiem, jak go jeszcze aktywować. Chyba jest voice chat, jest czy nie jest? Siemano byczki! Ale zajebiście! Muszę pogadać z kowalką Miley. Czekajcie, po polsku będą też teksty. Siema Miley! Jesteś z powrotem, to myślałem, że się znalazłeś wystarczająco dużo rudy.
I take it you found enough ore?
O, tyle rudy żelaza powinno wystarczyć. Sprawdź to. Najlepiej zmienić od czasu do czasu, inaczej będziesz koślawy.
Well, in one arm.
O kurwa, to niezłe tłumaczenie.
Best to switch every now and otherwise you'll be lopsided.
Przerabianie rudy w sztabki to dobry sposób na wzmacnianie mięśni. Cóż, w jednej ręce. Mam sztabki i żelaza, co teraz trzeba zrobić, dziewczyno? Idź do kuźni i wytwórz żelazny sztylet.
Smithing station and craft an iron dagger.
Nic zwyczajnego.
Nothing fancy.
Nie powinieneś potrzebować więcej niż dwóch sztabek żelaza.
You shouldn't need more than two iron ingots.
A! I będziesz potrzebować materi- materiału stylu.
Oh, and you'll need a style material.
Możesz go kupić od dowolnego kowala lub sam zdobyć, jeśli jesteś oszczędny.
You can purchase them from any blacksmith, or scavenge them yourself if you're thrifty.
A czym jest kurwa materiał stylu? Każda rasa ma tradycyjny materiał, z którego wykonują broń i zbroję.
Every race has a traditional material they work into their weapons and armor.
Na przykład materiał stylu dla cesarskich to nikiel.
For example, the Imperial style material is nickel.
Powinnam wiedzieć, każdego dnia, powinieneś wiedzieć, każdego dnia w obozach legionistów pracowałem z całymi stosami Lego.
I should know. Every day in the Legion camps, I worked a pile of it.
A, że, wiem to? Okej. Spolszczenie jeszcze jest do dopracowania, ale na pewno jest lepsze niż po angielsku. Translator Google trochę, tak. Jakiego materiału stylu potrzebuję?
The material is star metal.
Gwiezdny kruszec. Okej.
Try working with that.
A jak mogę nauczyć się innych rasowych styli?
You can learn racial motif books.
Okej, dobra. Dzięki wielkie, Miley.
They're quite rare.
Dzięki wielkie, Miley. To, to jasne. Zobaczmy, czy ja w ogóle mam w ekwipunku te wszystkie gadżety. Przedmioty do umiejscowienia, materiały. Ruda żelaza, materiały, brąz, barbarzyńców. Jest, mam gwiezdny kruszec, mam tylko jedną sztukę. Kamień księżycowy dla kalitów, kości dla leśnych elfów. Nową gierkę? Nie, no wiesz, dużo, dużo poświęciłem czasu wczoraj, żeby ten jedenasty level wbić. Zostaję na tym, zostaję na tym, bo jestem na samym początku. Poza tym jakby, ja robię teraz sobie Morrowinda, ale można skakać sobie do innych tych.
Courage in a brand new card game.
A, tu nie ma spolszczenia. A witam, e, dziewko. Co tak drzesz mordę?
Hey there, you've got a hungry look. The eye of a real competitor.
Wygląda głodnego wrażeń, to spojrzenie prawdziwego zawodnika.
I can see it.
Widzę to. No cóż, mój przyjacielu, dzieje trybu, trybutu to odpowiednia gra dla ciebie.
Well, my friend, Tales of Tribute is the game for you.
A, karcianka, karcianka. Nie, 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 to na razie będę grał w karty, dziewczyno. Dzięki za propozycję, ale na pewno tutaj zajrzę, bo widzę, że nad twoją głową czarny znaczek, to pewnie ekspika jakiegoś można zgarnąć.
Done. This is a bank.
Bank, bank gildii, sklep gildii, bank.
Either you have
Aha, wpłacanie. W twoim banku możesz przechowywać przedmioty, które będą dostępne dla wszystkich twoich postaci. A tutaj itemki. Dobra, kumam, kumam o co biega. Wytwórz sztylet z żelaza. Dobra, mam pierwszego questa, muszę wytworzyć sztylet żelaza. Nie wiem, czy, mi, czy mam, mam tyle z, z rzeczy. Siemanko, czy można skorzystać z kuźni, chłopaki?
Ha, dzięki Luizi i Maerow. Wybierz broń lub odzienie za pomocą jeden trzy, a następnie wybierz rodzaj przedmiotu. A to są typy, buława, miecz, miecz, sztylet. No to będzie sztylet. Dagger, sztylet żelaza. Jasne. Mam wymaganą sztabkę, styl. Jest. Redgarów, świetnie. Cechy, no nie mam co dodać. Aha, niezły crafting tu jest. I rozumiem, że teraz daję twórz. Wytwórz sztylet żelaza. Jazda. Jest! Zaliczyło mi! O kurwa, no jebany. No, trzeba teraz wrócić do dziewki. Miley, udało mi się wykuć niezły sztylet.
Craft an iron dagger.
Wytwórz żelazny sztylet. Potrzebujesz tylko kilku sztabek żelaza.
You'll need some iron ingots and a style material.
Ale mam wszystko, zobacz sobie. Okej, a co mam jeszcze zrobić w takim razie, żeby udowodnić moje kowalstw- kowalskie skille?
You learn a lot when you break something into parts, even more so when it's someone else's work.
Dekonstrukcja. Wiele się nauczysz rozkładając coś na części, a tym bardziej, gdy jest to dzieło kogoś innego.
Go deconstruct your dagger, or anything else, really.
Idź rozłożyć swój sztylet lub cokolwiek innego. Naprawdę, tylko zrób to w kuźni. Ale w jaki sposób to będzie dla mnie przydatne?
As long
Kolejna lekcja, widzowie. Chodź, podchodzimy do kowalstwa, tutaj do kuźni, to jest kowadło. Dekonstrukcję sobie klikamy, widzowie. Czyli to jest raz, dwa, trzy. Okej, macie to? Bo ja też kręcę poradniki dla Elder Scrolls. Będę miał swój nowy kanał, Filip, Filip M M O. Będą zajebiste filmiki właśnie z poradników takich, wiesz, tutaj wytwórz, tutaj zrób. Wybierz broń, ledzienie, bla, bla, bla. Dobra, można zbadać. O, zobaczcie, mogę zbadać coś, ale nieważne. I teraz co ja mam zrobić? Wybieram to i dekonstruuj, R. A co dostałem? Okej, sztabka żelaza, jedna sztuka. Aha, świetnie. Zaczynam powoli rozkminiać, na, na czym ludzie zarabiają tutaj pieniądze. Miley, udało mi się ten cały nóż rozłożyć na, można powiedzieć, części pierwsze.
you certified right away so you can fulfill blacksmith crafting wish immediately.
Oczywiście otrzymasz certyfikat od razu, więc możesz bez, bezwłocznie zacząć wypełniać zlecenia kowalskie. Jest! Mamy to, zobaczcie, inspiracja, nie wiem co to jest. Mamy kamień szlifierski i mamy chyba sześćdziesiąt dziewięć złota.
If you have some time, I can train and certify you in something else.
Jest, daj mi znać, jeśli masz trochę czasu, mogę cię poszkolić i dać certyfikat na coś innego. Stolarza! Chciałbym wiedzieć więcej o certyfikacie krawca. Stolarz? Bym mógł sobie tworzyć meble na chatę, bo tutaj jest też y, rozbudowany housing. Umiejętność kowalstwa zwiększyła się o dwa. Dobra, słuchaj, to może mi coś o stolarstwie powiesz.
A good woodworker sees the final product before cutting the first block of wood.
Dobry stolarz widzi końcowy produkt jeszcze zanim zacznie y, ciąć swój pierwszy blok drewna.
But I can't teach two crafts at once.
A, coś tak jest. Że można chodzić po lesie, a widzieć same stółki.
If you commit yourself to the training, I'll certify you.
Jasne. Dobra, w takim razie chciałbym otrzymać certyfikat stolarza.
I wait and I'll happily certify you.
Zdobądź dla mnie trochę nieha- nieheblowany klonu.
But first, go get me a...
Dobra, a gdzie takie też mogę znaleźć?
There's a place nearby.
Dobra, wrócę z klonem, zaraz będę. Zaraz będę, kochaniutka, z klonem. Czyli trzeba dorwać klon, okej. Misje na razie krafterskie, zbieractwo. Ale śmieszny biega. Ha. Szkoda, że nie mam kumpli w tej gierce. Fajnie byłoby na przykład w trójkę na Discordzie siedzieć. Byśmy sobie rozmawiali. Ale pewnie ktoś mnie tutaj znajdzie. Czyli trzeba ponapierdalać drewno. Jeszcze nie wiem, jak mieć peta. Mam mounta, mam mounta. Wczoraj dostałem konia na dziesiątym poziomie. Można napierdalać za nim. No też pokażę wam moje skillsy. Bo one też są dojebane. Gram typowym wojownikiem, tankiem. Więc jak macie jakiegoś maga, czy coś, potrzebujecie jakiegoś tanka do dungeonu, to ja wam chętnie pomogę. Patrz to. Tu mu daję to. Tu mu daję stuna, ale nie działa na niego stun.
Trzeba uważać, te golemy są bardzo mocne. Uciekły z jebanej pieczary. Ech. Jebany trollu, rzeczny troll. River troll. Troll from the river. Dobra. Okej, klonowiec. Tak jest, klon. Czyli taki już rozjebany. E S O jest tak fajnie zrobione, że możesz grać magiem i tankować dungi. No to to jest fajnie zrobione? Gdzie imersja jest zachowana? Skrzekacz łazik. Jeszcze sześć sztuk drewna nam potrzebne jest. To online jest taki syf, że nie chce się grać. Kurwa, wariacie, podziwiam cię, że ty to jeszcze oglądasz. Ja biję, wariacie, z takiego sztyletu, ale docelowo, docelowo będę bił z miecza, ale znalazłem dobry sztylet i on daje mi naprawdę niezłą przewagę nad przeciwnikami. Poszukam jeszcze klona. Pewnie mógłbym szybciej expić i tak dalej, ale ja lubię singlowo pociupać sobie. Gdzieś ten unik? Wariacie? Brudna skóra. Pierdolona brudna skóra. Mnie to zawsze skalowanie postaci w S odrzucało, bo progresu postaci nie czuć. Wszystkie moby możesz bić, bić na pierwszym levelu, tak? O cię kręca, to lipa chyba, nie? A dungeony i reszta rzeczy? A, to w sumie wiadomo. Każdy będzie narzekał czy narzekał i tak dalej. Ni, yy, wiesz, nie trafisz we wszystkie gusta. Mi się, mi się spodobało, powiem ci, że mi się spodobało. Właśnie jak tam... O kurwa, wciskam cały czas to jebaństwo i używam ten... Potek. Muszę to ustawić. Podkumam jak zawsze skille. Siemanko, siemanko, wszyscy mają te latające dręczyciele mroku. Nie mam żadnego peta. A, to teraz mówię, mam dość...
Bring the rough maple to a woodworking station.
Zdobądź heblowany klon, to już to robiłem!
As long as you have enough.
Heblowany klon? Gdzie ja ci kurwa heblowany ko- klon znajdę? U stolarza, to nie tutaj. U, to, to nie jest stolarz, to jest, jest kuźnia. Stolarz pewnie coś z drewnem działa. O, gdzie on może być? Pan stolarz, jest, po drugiej stronie. Przepraszam państwa, przepraszam. Stolarstwo. Teraz tak, przerób. Nieha, nieheblowany klon. Używ, używany do tworzenia tarcz, ko kosturów i łuków do poziomu. Dobra. A? Teraz idziemy do niej. E, mam już ten heblowany, kurwa, ten.
Bring some rough maple to a woodworking station and refine it into sand.
Drewno. Miałaś rację, to było bardzo łatwe.
I prefer to craft a maple as a traditional material when working.
Okej, a teraz co? Tylko nie wiem, czy ja mam już ten materiał stylu. To obojętnie jaki łuk wytworzę, mam nadzieję, że się nie przypierdoli o to. A naucz się stylu, żeby odblokować. Ale nie mam wyłączonych styli. Okej, mogę kupić ten materiał gdzieś u handlarza obok. Masz rację, masz rację, dzięki wielkie. Tu jest ba- tu jest chyba... Tak jest, handlarz różności. Handlarz różności, pewnie to będzie jakiś kocur. A nie, to będzie jaszczur. Siemanko, Jabba, Jabanu. Klejnot duszy to nie... A st- kurwa, nie ma widzowie stylu. Ten gość totalnie nie ma stylu. Ale może odkupić coś też u innego handlarza. To jest schronisko banitów. Kowala on, on, ona mówiła, że możesz kupić, tylko gdzie jest kowal? Może przy kuźni stał wariat. Jest. Byczku, słuchaj, szukam pewnych rzeczy, na stylowych rzeczy. Jakbym grał w jakieś M M O przeglądarkowe. No gierka ona jest z dwa tysiące czternastego. Jak coś, wariaciku. Ale tu też nie ma żadnych stylowych rzeczy. A nie, jest chyba, to jest to. Tak, materiał. Okej. Wariacie, dwie sztuczki tego. Zajedziesz mi, dzięki byczku. Stworzenie, łuczek, to, to i to.
With bows will get excellent.
Jestem, kolejny na, jestem gotowy na kolejny step.
Now we can talk about deconstruction.
Teraz możemy porozmawiać o dekonstrukcji.
You grow as a woodworker.
Okej, to chyba, chyba coś tam się domyślam, wariatko. Coś tam zaczynam łapać. Dekonstrukcja, łuk i dekonstrukcja. No i heblowany klon. No i kurwa cacy. Jestem już kowalem, stolarzem, ciekawe, czego jeszcze mnie nauczy.
I've seen every.
Smoła, ukończ zadanie, perfekt.
There's only one. I have time.
Okej, no to w takim razie, no, no, no chcę być tym krawcem, no może mi to jeszcze ogarnąć to krawectwo.
If you convince me you know how to use a needle and thread, show me you can craft a pair of homespun.
Świetnie, wybornie, wybornie, koleżanko.
Return here and refine it.
Rękawiczki z samodziału.
Of course.
Okej, w takim razie gdzie znajdę surową jutę?
I spotted some raw jute growing on the...
Czy zapierdol, wiesz, nowy rok jest, nowy rok jest, a w mojej branży to jest... Yy... A, w każdej. Ważna, ważna kwestia. Skąd mam spolszczenie? Widzowie pomogli. Wpisałem sobie E S O spolszczenie w Google. Masz do pobrania z automatu. I działa. Nie jest perfekcyjne, ale działa. Nie jest perfekcyjne, ale działa. To jest to, juta. Pierdolona juta. To wersja standard czy ta premium? Yy, a czyli kurka wodna, no jest chyba... Jest podstawowa wersja. A o premium to pewnie mówisz o tej, że masz wszystkie dodatki. Tak, ja mam wszystkie dodatki akurat. Ale one chyba kosztują dwadzieścia czy zeta. I, I chyba można nawet na testa w tydzień za darmochę pograć w tą grę. Podchodziłem do tej gry y, trzy razy. Ja podchodzi, ja, ja wczoraj podszedłem pierwszy raz. Po prostu podszedłem wczoraj pierwszy raz i mnie wkręciło. Na razie robię sobie takie przyziemne questyki, dopiero początek gierki, no. Na Steamie jest za dwadzieścia trzy złote. Oczywiście to jest transmisja niesponsorowana. Żeby nie było. W sklepie masz, w sklepie masz peta za darmo do odebrania. Już to sprawdzimy.
Search grassy area.
Mam tą jutę, wariatko, i pewnie teraz to będę musiał uszyć wszystko, tak?
Raw jute is plentiful. Take the raw jute to a... If you're in a...
Perfekcyjnie. W jakim sklepie mam to? Tak, to jest dobra gierka. No jak ktoś lubi Elder Scrollsy, nie, Skyrimy i tak dalej, no to może się wkręcić, nie? Ale tak mówię, nie, nie namawiam. Ja sobie gram po prostu to, co lubię. Już chcę mnie na coś naciągnąć? Ale ja chcę za darmo, ja chcę za darmo. Halo, nie chcę, nie chcę tego, panie. Golden Wisp. Free. To jest to? Chyba nie. Nie no, za darmo to uczciwa cena. Domy, meble, salon stylu, rzemiosło, garderoba, barwniki, wierzchowce, niewalczące chowańce. To jest to. Ale to, to takie coś? A, a ma jakiś osiołek? Dobra, biorę to za free, no. Wygląda mega chujowo. Teraz jak go kurwa aktywować, widzowie? Alt F cztery, ale dwa żartownisie. Kochani, jak nie chcecie oglądać, to po prostu nie oglądajcie. Przecież jutro będzie Skyrim albo inna giereczka. Co was, co was tyle was y, jadu w, w, w te, w święta? Przychillować bombkę sobie z rodzinką? Po co oglądać jakieś gówno na necie, kochani? E, zdobądź jutę, pięć sztuk. To jest pay to win Elder Scrolls? E, no chyba nie, chyba aż tak źle nie jest. Zdobyto drzewko umiejętności krawiectwo. Zobacz, co tu się, wariacie, dzieje. Tworzenie. Aha, i znowu ten sam shit będzie, tak? Bo nie mam jednej rzeczy. Przerób.
Okej, surowa juta. Jak kupowałem P S cztery, to wychodziło akurat i było strasznie pay to win. Tak, tak, były chyba takie rzeczy. No, ja mało o tym wiem. Czym jest rodzaj materiału, to wszystko dziewczyno wiem.
Station and craft a pair of homespun every race.
Lecimy. I znowu lecę do Kowala. Kowal wariacina mi to opierdzieli. Czy będę miał takiego smoka, co niektórzy mają? Nie mam, nie mam pojęcia, wiesz, co tu, co będę miał? Bo gram od wczoraj, no gram od wczoraj. Wczoraj pograłem z pięć sześć godzin łącznie. Eee, wiesz, zachłystem, zachłysłem się tym światem. Zobaczymy, co będzie dalej. Deconstruction, to będzie ostatni etap, czyli tak jest, jest krawiectwo, pewnie jest jakaś krawiectwo, zbrojowanie, um, alchemia i tak dalej, nie?
You'll regain some
Czyli norm-, tak jak w normalnym Morrowindach, czyli tak jak w normalnych Morrowindach po prostu to wygląda. Ty możesz mieć y, towarzysza są misję, tu też możesz mieć towarzysza są misję. Tak, tak. Myślę, że tak będzie. Nie wiem, jakie dodatki masz, ale od Summerset mógłbyś zacząć. A dlaczego mógłbym zacząć od Summerset? Zacząłem od y, Wonderfell, czy Wonderfell, Wonderfell, tam gdzie jest ta, gdzie, tam gdzie jest Morrowind. I normalnie wpierdalać do takiej samej lokacji, jak zaczynasz gierkę w Morrowindzie. To samo jest. E, dekonstrukcja. Rękawiczki, nie Hammerfell. Um, no to, to drugie to. E, jest, jestem w miasteczku Vivec, czyli to jest Wonderf... Warren, jak to się nazywa? Varenfell, przepraszam, Vardenfell, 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 pojebało mi się. A tu masz jakby wszystkie kontynenty, nie? Nie wiem, gdzie jest, nie wiem właśnie gdzie jest Morrowind, znaczy gdzie jest Skyrim, Zguba Grymharta, ale gdzieś na pewno jest tutaj, ee... To jest, to jest ten Wonderfell, tu jest gdzieś Morrowind, więc Skyrim będzie gdzieś tutaj. Tak, to jest tutaj chyba. Tak, to jest tutaj, tu jest, tu jest Skyrim. Skyrim jest w, tej, w tym rejonach. Tutaj. To jest to. Też się pewnie wybierzemy.
with thievery already done.
Okej, dawaj certyfikacik. Czyli mam wszystkie trzy dyplomy, które potrzebowałem e, zdobyć, by rozpocząć tę gierkę, tak?
You'll now be able to fulfill clothier crafting writs. And I will know he can certify you with enchanting, alchemy, and provisioning.
Czy rozmawiałeś już z Danielem Teleno? Może dać ci certyfikat zaklinania, alchemii i apro aprowizacji.
Last I heard, he was in
Świetnie, to mi wystarczy. Zbadaj wieżę ba... Aha, aha, aha. Porozmawiaj z Weją. Dobra, idziemy do Wei. Paliłeś już dzisiaj jakieś wariaty cały czas. Na jaranie jesteśmy z Agą od piątej rano. Nie będzie już Skyrima, spokojnie, Skyrimek na pewno będzie, kochani. Muszę to jakieś... A da się podczepić jakąś wiadomość na czaciku? Yy, żeby, żeby właśnie takie Q and A odpowiedzi zarzucić? Możesz przypiąć swoją wiadomość. Skyrim jutro na przykład. Albo nie, Skyrim... Yy, co dzisiaj jest? Dzisiaj jest poniedziałek, wtorek, w środę. W, we środę? Że mi ostatnio smaki też na ligę biorą, wiecie? Kurwa, nie mogę tu si zrobić na tym jebanym laptopie. I teraz co? Mam Skyrim w środę. O, jest pineska! Yeah! Na ile? Wow! To w ogóle zmieni streamowanie! Chociaż odpowiadanie na te same pytania to jest część streama, bo wtedy wszystko nakręca się, no ale ręczne, to ja ręczne chcę odpięcie. Zajebiście! Oj, odepiąłem se! Kurka wodna! Skyrim w środę. Chyba nie ma abonamencików w tej e, grze. Kupujesz raz i, że tak powiem, jedziesz... Jest opcjonalny abonament? O kurwa, to ja nie wiedziałem, stary. To nie wiedziałem, że jest opcjonalny abonament. Aha, o dobra, to już wiem. Pamiętam, byłem tam wczoraj. Wczoraj tam byłem. To jest tutaj? No, tu teleporcika chyba nawet. Perfekt.
Za sześćdziesiąt osiem golda. Z tego co wiem, to są e, i na serwerze, o, jest S O plus, szepcze, napisze do mnie. Nate. Że ten czat muszę ogarnąć. Bo albo w ogóle tu ludzie na czacie nie piszą, może nikt w to nie gra, albo mam jakiś ograniczony czat.
I can't believe Lord Vivec wouldn't see worshippers today.
He's a living god. I'm sure he was just busy. We should have waited longer.
Lord Vivec na pewno się odezwie, robię dla niego zadania, więc spokojnie, nie możecie, nie musicie być tacy już strosowani.
We're not getting any younger. We have a chance to see him again. The city isn't that far away, you know.
Sfrosowani. Sfrasowani. Nikt nie pisze, każdy ma wyjebane? Nikt nie gra chyba. O cię kręca. Kiedy na WoWa wracasz, ten dodatek też to totalny. No widzę, że wyświetlenia na WoWie są spoko, ale ludzie sobie też chwalą. Starzy gracze WoWa chwalą sobie ten dodatek, nie? Nowy. Widziałem też ro yy, roadmapę tych update'ów całych. Masz dobry czat, ale E S O powoli umiera. Powa powoli umiera, ja wybrałem tą gierkę. Na swoją, na, za swoją nową main gierkę.
Oh.
Dzień dobry, z kim ty rozmawiasz? Bo sama siedzisz.
Did Arshor send you to check up on me? I swear, the next person that treats me like a child is gonna find my dagger in their stomach. Gods, I'm not mad at you.
A mam wypierdalać?
No, I don't think so.
Okej.
It's just been difficult. Finding poor Ulran in the Ashlander camp.
A, nie pamiętam, no właśnie, bo to też wy wszystko wyrwane z kontekstu macie.
I need to be doing something.
Wczoraj znalazłem jej brata rozjebanego w obozie.
Sitting down here in the dark, hiding, that's not gonna solve anything.
Ona jest wkurwiona i tak dalej, no. Tak, wyrobił. Dobra, dobra, gdzie mogę ją na namierzyć? Jej celem jest posiadłość Arenim na bagnach, całkiem niedaleko tamtej jaskini.
Well, it wasn't hard to sneak a glance at the rift before she took off. Her targets are the Renim Manor, out in the swamp, not far from that.
Udam się do posiadłości Areni i zobaczyć, czy uda mi się opóźnić zabicie celu.
I appreciate you agreeing to her mother always told me I was how did he take it?
Zrobię wszystko, co możliwe. Powiedziałem twojemu staremu, co się stało z twoim bratem. Nie wiedział i wyglądał na równie zmartwionego, co ty całą tą wiadomością.
I mean, he didn't know that my brother was really? That's why I had to get away.
Teraz to wszystko rozumiem.
You were
Dobra, nie będę, wiesz, dobra, nie będę ci już suszył głowy. Lecę, lecę to załatwić. Może mi się uda to zrobić. Jakie M M O teraz top? Nie wiem. Ja czekam na M M O od yy, tego. Ligi Legend. Czyli od Riotu. Się wypierdolę. No lej go! Kurwa! Ej, no w dół. I teraz Q. Dobra. Dam radę, dam radę. Na początku tego. Broń się, kurwa! Kurwa! No nie, nawet w tej gierce umieram! Bo się rozgadałem do chuja pana! Demet! Demet, demet! Do stu tysięcy czortów! Sprawdź maila w grze, masz pre... Masz maila od widza? Gold od widza. Wow! Dziękuję! Dzięki, byku. Ale że tak się wyjebałem, no to jest niemożliwe! Donajcik w gierce. Obrzygałeś kiedyś... Yy, a obgryzałeś kiedyś paznokcie u stóp nałogowo, cały czas. Yy, normalnie, formalnie z podatkiem. Słyszysz o takiej gierce jak Cra Crash Bandicoot? Oczywiście, że słyszałem o Crash Bandicoot, Bandicoot, wiesz o co chodzi. Biegasz takim liskiem, prosta sprawa, wariacie, dojebana gierka. A jak giniesz, dla jakichś specjalistów, jak, jak giniesz, to coś się dzieje? Niszczą się przedmioty, jak giniesz? Patrz, jak robię na luzie, totalnie, tylko po prostu źle.
Jebany mag. Opętany mag strugaczy netachów. Musicie na niego bardzo uważać. Jest stabilność serwa i zjebani devs, którzy nie słuchają graczy. A czyli w, w każdych grach jest źle, tak? Wiedził mnie. Co on mi dał? Halo? Co mi tu wpierdolił na banie? Sweetie Logan. Trochę się niszczą itemy. Zaraz zobaczymy. Ekwipunek. Załóżmy, że mam e, klatka piersiowa. Aha, pancerz, to jest to naładowanie, tak? Dobra, ale rozumiem, że u kogoś mogę naprawić te przedmioty. A. Ale co jest? Składane zadaszenie. Nie chciałem! Kurwa mać, jeszcze się wjebałem teraz na psiarskie. Ale myślę, że to jest przeciwnik. Do stu tysięcy jarmarczych, kurwa, błyskotek. Normalnie naprawiasz, okej. Znies, nie będą cię już atakować w imię prawa. No właśnie, tu można być też złym w tej grze. Też masz skradanie, wszystko masz normalnie. Ale patrz, mnie nie atakuje. A, to ja myślałem, że tu wrogowie są. Nieporozumienie wyszło, widzowie, nieporozumienie. Wow. Doświadczenie, leczenie, przepraszam. Awans na wyższy poziom. pięćset sztuk złota, odblokowanie w wyszukiwarce lochów, cieniste jaskinie. Może jakiś dungeon zrobię? Dobra, to ja odbieram nagrodę, proszę państwa. Kontynuuję. Dodam sobie... Do, do czego tutaj dodawać, widzowie? Zdrowie, kondycja, mana. Myślę, że jak będę tankiem, to pójdę w, w życie na razie. Okej, i rozbuduję sobie jakąś możli- nową umiejętność. Ustaw bitewny sztandar. Umiejętność ostateczna. Aha, to teraz mi mówią, no to szkoda. Bo, a to życie nie ma sensu? Jak to życie nie ma sensu? Co wy gadacie? Sporo tu jest tych skilli. No wiadomo, mogę poresetować serce ziemi. Naładuj wulkaniczną swoją broń, a także broń zgromadzonych sojuszników, aby zyskać większe czarnoksięstwo i większą brutalność. Okej, to są takie bufy, rozumiem, pod dungeony. Kurka wodna, właśnie. Jak to, jak to ogarnąć? No wiadomo, będę tak jeszcze to resetował. Tak, jak coś to podwieszona wiadomość jest. Jak nie podoba się gierka, no to polecam na przykład nie oglądać, no. Na chillku, wariaty, na chillku. Serce jednoręczna tarcza, to chyba pójdę w to, jak napierdalam tymi tarczami. Shield wall, chyba że mogę to. Zmniejsza twoje przyjmowane obrażenia, bardziej zmniejsza odporność. Chyba Pierce Armor wezmę. Pierce Armor pod tanka, dobra, dzięki wielkie, do, to jest dobra opcja. A my tu mamy spotkać się z kimś. Mamy tu spotkanie, bo tu jest w ogóle zlecenie zabójstwa na jakąś laskę? A, to jeszcze dalej. Spokojnie. Eee, teraz napierdala. Nice. Będę najlepszym tankiem w grze. Jak szukacie tanka do gildii, to ja mogę tankować. Nice. Serce Dedry. Przytrzymaj, by odpowiedzieć. A do czego grupy? O, nieudane dołączenie. Chcę zostać twoim znajomym. Rahim D M X. A, to jakieś głupie konto se stworzył. Ada Daba Daba. To będę go wywalał później. Bo ja poważnie podchodzę do każdej gry.
Ale mam kombo teraz dobre. Pyk, nice. Gildia Wojowników dwa. Nie, niektóre rzeczy nie ogarniam, ale dołączyłem do Gildii Wojowników e, i do magów też dołączyłem, ale to chyba można być w kilku gildiach naraz. Ale na, jak, jak się, w, wiecie, w, wpierdolę w ten klimat tej gierki, to pewnie można jakieś dungeony razem porobić, czy coś tak dalej, nie? Wiem, wiem, wiem.
Convince you to follow me.
Weja została w Balmorze. Chcę, byś, bym sprawdził, czy co twój cel wie o wygnaniu Ulrana i jego morderstwie.
But she thought I didn't notice when she glanced at my writ, didn't she? Where is my overly curious?
Dobra.
There might be a way to deal with first for both of us.
Do czego mnie potrzebujesz w takim razie? Po drugie, pomyszkuj w okolicy, poszukaj czegokolwiek, co może mieć związek z wygnaniem Ulrana.
Second, you sneak around and search for anything that pertains to Ulran's exile while I figure out how to deal with the counselor.
Podczas gdy ja zajmę się obmyśleniem, jak policzyć się z radną. Dobra? Dobra, nie będziemy gadać o takich rzeczach tutaj z nią.
If you get spotted,
Poszukać jakichś podejrzanych rzeczy i nie możemy nikogo zabić z tych ludzi. To w ogóle można się chować w tych, w pudełkach. To jest akurat dobre w tej gierce. Cichutko. Jest ich dość sporo. Musi być bardzo cichutko.
this looks promising. Might even lead to the wine cellars. I could use a good bottle of wine.
Możliwe. Wiesz, niczego nie może być pewne. Czekaj, ktoś tu jest. Poczekaj. Kurwa, nie złaź! Stój, chodź, z powrotem. Się wpierdalasz. No nie. A, a, chodź, chodź, chodź. Nie tędy! Ciężko w chuj, ale damy radę. Tutaj się schowaj. Kurwa! Jak nas zobaczyła! Ała! Pomóż mi!
What are you doing? You can't just go around killing Redoran soldiers. My reputation's on the line here.
Wiem, ale no zobaczyła nas, kurwa, no! A ty też stoisz jak ta pizda i kurwa, wiesz. Nie mogę tego wziąć. Chodź. Nie masz kurwa pomóc, to się kurwa dzi dziwi się. Za mną! Za mną, za mną, za mną, za mną, za mną! Szybko! Czekamy. Dobra, trzy, cztery. Chodź. Jednego tylko zabiję się, nie prój, kurwa. Nawet nie zobaczą, że go nie ma. Czemu sobie klas klasy innej nie wybrałeś, tylko tanka? Nie, nie wiem. <laughs> Kocham te pytanka. Cichutko. Coś to? Coś jest nie tak. Ktoś tam walczy.
Ulran.
Ej, byku!
I've got a dagger and a writ with Counselor Dolvara's name on them.
Bo my tu też tu robimy questa. To idź ich zabij. To idź ich wszystkich zabij. Będzie na ciebie. Bo on ich bije.
Człowiek... Członkowie Rady Redoranu. Następnie spotkanie odbędzie się w konsulacie Redoran tuż za Balmorą. Punkty porządku obrad obejmują punkt. Będzie spotkanie specjalne. Wiesz co, lubię y, łuk i skradanie, ale ze względu na to, że tak, takiego Logana zrobiłem w Skyrimie, to chcę przenieść, widzisz, patrz, Logan w, w E S O wygląda podobnie jak Logan w Skyrimie. Logan w Skyrimie jest też tym Regnarem, Rednarem całym i tu też jestem nim. Bo chciałem mieć jakby taką imersję, że tu i tu gram. Że wiesz, kończę Skyrima i przechodzę w E S O z, z tym, z contentem. Coś tu jeszcze jest. Doradztwo rodu Redoran. Plemiona popielnych.
So House Redoran issued an advisory against the Morag Tong? Fat lot of good that's going to do the counselor.
Coś w tym jest. Okej, ale ch- chyba tu jeszcze jesteśmy podglądani. Ale przeszukałem już tą posiadłość. To jeszcze? Potrzebujemy chyba jeszcze więcej dowodów. Okej, jest. List do radnej Dolwary. Niefortunne wydarzenia w związku z degradacją i następującym po niej wygnaniem ul Ultrana Reletha spowodowały głębokie rozczarowanie Wysokiej Rady. Okej. Mamy wszystko, mamy wszystko w takim razie.
Damn luck. Was hoping for a pile of on-scum.
Tak jest, ona coś wie, naprawdę. Powinniśmy się dowiedzieć, co wie o Ul Ulranie.
Of course we do. I specifically waited for you to arrive because I figured that would be the case. Still doesn't mean I'm happy about blurring the line between helping Veya and performing my duty as a Morag Tong.
Okej, a co ty w ogóle wszystkim myślisz?
We discovered that the next meeting of the High Council will take place at the consulate outside Balmora. The War Claws and the Ashlander abuse aren't completely sanctioned by the House, and Dolvara was present when Ulran was exiled. Not a bad haul.
A wszystko to oznacza? To oznacza, że musimy wyciągnąć z Dolwary jak najwięcej, zanim ją wcią- wy wyciągnę z...
That means we have to get Dolvara to spill her guts before I spill her guts.
zanim wyciągnę z niej bebechy.
Just keep your wits about you, hero. Dolvara wields her feminine charms the way I wield my daggers.
Tylko zachować trzeźwość umysłu, bohaterze. Dalwara używa swojego kobiecego wdzięku, jak ja moich sztyletów.
Don't let her seduce you.
A, będzie chciała mnie wykiwać, tak? Dobra, spierdalam stąd. Spadamy stąd. Dużo się tu wydarzyło. Przypału. Przeskoczę tędy? Chyba nie. Wow, jednak tak! Dobra, tu lepiej na spokojnie. Nie chcę dochodzić, ale będę musiał zapłacić grzywnę. Tak czy siak. O, oni się nimi zajmą, świetnie. Perfekto.